Free. Chodźmy do Bora.
To są kucyki. Nie zdążyłam od początku, ale będzie fajny moment.
Stój! Dobra, niech ci będzie. Pojedynek. Może zaczniemy od prostego czaru wieku? Zgoda. Snips, Snails. To niezawodne zaklęcie. A teraz pokaż, co może twój amulet. Nie ma sprawy. E, Applejack, Rarity, pomożecie mi? Hmm? Hmm? Też coś. Rzuca czar wieku wielkie mi rzeczy. Ależ to niemożliwe! To pikuś. Wow! Jak ty to duplikacji? Kucyk grający na dziesięciu instrumentach. Ale to nie może być... O, wiem już. Teraz zmienię klacz w ogiera.
Yy, tak?
Cóż, Trixie, jednak mój amulet jest potężniejszy od twojego. Ej, oddawaj! <laughs> Kto ma taki amulet, ten rządzi niepodzielnie w calutkiej Equestrii! <laughs> Drżyjcie, moi poddani! Oto wasza nowa, potężniejsza niż kiedykolwiek Trixie! <laughs> Ej! A po co mi stary amulet Alicorna? Teraz mam ten! Dosyć! <laughs> To, to łaskocze! Łaskocze? Rzuciłam na ciebie potężny czar! Ten amulet jest uszkodzony! Oddaj mi mój! O nie! Ten amulet zostanie dobrze ukryty! Tak przy okazji, ten zielony kamień leżał w ogródku Zekory. Ale Jak robiłaś te sztuczki? Żaden kucyk tego nie umie. Masz rację, ja też nie.
Co, idziesz gdzieś?
Zekora uczyła mnie, jak używać czarów oraz kiedy ich nie używać.
Po co łazisz, nie rozbierasz się? W butach chodzisz, ciekawe kto to sprząta, powiedz mi.
Ja nie byłam dość silna, by pokonać amulet Alicorna.
Śmierdzisz jeszcze cały. Weź to wyrzuć.
Musiałam się odwołać do innej magii.
Wyrzuć to stąd z domu, bo ja wyrzucę twoją kurtkę.
Magii przyjaźni.
Powiem ci szczerze, że rzeczywiście nie chcę się sobie w domu.
Wiedziałam też, że tylko ty jedna możesz zdjąć amulet z szyi.
Co ci się nie chce?
No a ten kucyk z dziesięcioma
Ja to słucham.
No to ci się nie, niech ci się ode, odechce całkowicie.
instrumentami? To nie czary, to tylko Pinkie Pie.
Proszę bardzo, szukaj. Jak ci się nie podoba, to, to o Jezu. To, no to sobie idź, no. Czekać nawet na to. Wyrzuć mi to, wyrzuć mi to z kieszeni, bo cała kurtka śmierdzi. Ja nie chcę w szafie tego mieć.
Trudno.
Nie ma trudno, to ja to wyrzucę. Pójdziesz tylko do toalety i już tego nie masz. Będziesz sobie szukał tego.
O!
Zadzwonisz sobie do, kolejny raz do tego da Downa.
Trixie? Choć tyle mogę zrobić. Wiem, że okropnie was traktowałam, kiedy nosiłam ten amulet Alicorna. Nie panowałam nad sobą. Możesz mi wybaczyć, prawda? Hmm, jasne. O, to cudnie. Nie sądzisz, że moja rola skruszonej Trixie jest jedną z najdoskonalszych w historii Equestrii?
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Plus
No, idziemy się myć.
Czekaj.
Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Magdalena Dwojak. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Wystąpili Magdalena Krylik, Agnieszka Feilhauer, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak, Monika Pikuła, Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Anna Gajewska i inni. Teksty piosenek Andrzej Brzeski i Janusz Onufrowicz.
Pokaż.
To jest mój tata. To jest moja mama. Zajmuje się komputerem. To jest moja mama.
Chodź, tatusia, mamusia.
Co ty miałaś robić? Co ty miałaś robić?
Dobra, ale chcę dokończyć.
Nie, ja nie chcę, oddaj mi to. Oddaj mi to w tej chwili.
Jezus Maria, jaki pająk.
Już oddaj.
Pa. Nie, to jest mucha, poczekaj.
Proszę mi oddać.
Okej.